Film Piotra Krzywca Czerwona Rewolucja z dziewięćdziesiątego ósmego roku to jest szacowny zabytek. Przyjemnie obejrzeć go po dwudziestu latach. Eastern, czyli polski odpowiednik westernu, którego akcja toczy się na Dzikim Wschodzie. Konkretnie w Białymstoku, w mieście, którym trzęsie prominent eseldowski Engels Komuchowicz. Wyniósł wiele interesującej wiedzy z poprzedniego systemu, ponieważ nabrał y, kontaktów, na przykład w mediach, umie manipulować opinią publiczną i jest zdania, że prosty człowiek z Podlasia zagłosuje nawet na samego diabła, o ile obiecać mu ciut tańsze mieszkanie, a zwłaszcza tańszy alkohol. Poza tym ten czerwony baron w dodatku jeszcze zamierza objąć posadę prezydenta miasta, więc będzie tam już kompletnie źle.
Dziś po raz kolejny odbędzie się tutaj polowanie na ludzi.
Brawo! Czuję się jak w Afganistanie.